Chcesz mieć inteligentny dom, który jest naprawdę inteligentny? Oto trzy rzeczy, które wyróżniają perfekcyjną instalację. Po pierwsze, przemyślane okablowanie. To podstawa każdej instalacji, ale spokojnie, nie będziesz musiał robić tego sam. Tym zajmie się certyfikowany partner Loxone, którego znajdziesz na naszej mapie partnerów. Po drugie, miejsce na automatykę. Miniserwer i moduły potrzebują miejsca. W rozdzielni powinny być przewidziane minimum dwa trzy rzędy więcej niż przy klasycznej instalacji. Dzięki temu unikniesz bałaganu i zyskasz miejsce na przyszłą rozbudowę systemu. Po trzecie, przemyśl funkcje. Ogrzewanie, alarm, oświetlenie, system audio, zasłony. To wszystko Loxone łączy w jednym systemie. Nie wiesz, czego potrzebujesz? Wpadnij do naszego showroomu, a pokażemy Ci, jak Twój dom może wyglądać w praktyce. Czyli co, teraz podsumowanie.
Mhm.
Ty słuchałaś, Julka, co ja mówię?
No, <laughs> słucham, słucham.
To jakbyś podsumowała?
Dobre okablowanie, miejsce w rozdzielnicy,
Mhm. Tak?
plan funkcji?
Bardzo dobrze.
<laughs>
Chcesz zacząć? Skontaktuj się z partnerem Loxone albo odwiedź nasz showroom. Do zobaczenia.